I Gdynia Orłowo. Molo w Orłowie. Też fajne miejsce. Ale polecam naprawdę każdemu klify orłowskie, czyli to, co jest przed nami. Wejść do góry, trzeba bardzo uważać, bo często się zawalają, ale widok z tamtej perspektywy jest naprawdę niesamowity. I bardzo blisko można tutaj autobusem dojechać, także żaden problem się tutaj dostać. I naprawdę, jak będziecie kiedyś w Gdyni, warto tam zajrzeć. Tak samo na Redłowie jest artyleria dział starych. Odnowione, nawet niektóre się kręcą. Także też warto zobaczyć. Na Google Maps wystarczy sobie zerknąć i naprawdę można tam trafić, bo też jest miejsce bardzo klimatyczne. Jest pełno transzei starych wojskowych, także teren bardzo ciekawy. Opuszczony hotel. Kiedyś tutaj też można było wchodzić. Tutaj raz jest ochrona, raz nie ma, także różnie to bywa. Ale klimacik jest petardunia. I te klify.